Cześć, z tej strony Sharyx, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na kanale. Dzisiaj witam Was na trybie Gildie, gdyż właśnie za niedługo rozpoczynamy nową edycję, to znaczy 10 lutego o godzinie 17:00. Mam do pokazania Wam parę newsów z tego serwera. Otóż pierwszym z nich jest Miecz Dusz. Przywracamy Miecz Dusz na tryb gildie. Kiedyś on już był na serwerze, ale w trochę zmienionej formie. Teraz, jak widzicie, zdobywamy punkty zamiast zabijania graczy. Było to wtedy, jak dobrze pamiętam, około 400 graczy, żeby wymaksować miecz na Sharpness 7. Aktualnie trzeba zdobyć 1500 punktów rankingu, aby dostać Sharpness 7 na mieczu. Minibossy oraz potwory zostają tak, jak kiedyś były. Lecz jeżeli chodzi o minibossy, to one również się zmieniły, bo teraz nie mamy tych starych minibossów, teraz mamy minibossy, które posiadają level, jak możecie zauważyć, oraz są trochę inne. Nie ma już minibossów typu Evoker, nie ma Zombie Berserkera, są to bardziej działkowe minibossy. Jak możecie tutaj zauważyć pod komendą minibossy, dość dużo tych minibossów, ktoś powinien zrobić licznik, ile razy powiedziałem minibossy na tym odcinku. No i tak, również drop się z nich trochę zmienił, jest bardziej użyteczny. Zabijmy sobie tego super szkieleta, zobaczymy, co z niego dropnie, może coś fajnego. I diament, diament zdecydowanie bardziej użyteczny niż dropy, które wtedy były, bo wtedy to mogła, nie wiem, jakaś żelazna siekierka wypaść, w ogóle po co to komu. Na pewno już w dalszym etapie gry, no ludzie takich rzeczy nie potrzebowali. No i dobra, przejdźmy sobie do kolejnego newsa, coś, co zostało już wprowadzone na tej edycji trybu Gildie, na poprzedniej. Jest to nasz kompasik, tylko teraz kompasik zmienił trochę działanie, gdyż nie odświeża się co 15 minut, a odświeża się poprzez kliknięcie prawy przycisk myszy, a następnie kompas ten zabiera 2000 dolców z naszego konta, no i wyszukuje najbliższego gracza. I jest to moim zdaniem trochę lepsze ze względu na to, że balansuje kompas, gdyż wcześniej kompas był za bardzo OP, nie zabierał niczego, odświeżał się co 15 minut, no gracze nowi nie mieli szans. Teraz gracze będą musieli go odświeżać sobie, będą tracili monety na to i nie będą mogli tego robić w nieskończoność. No i ostatnim newsem jest ta oto skrzynia. Jest to drop itemów, który będzie odbywał się co 2 godziny. Będzie się odbywał tylko 3 razy w ciągu dnia o godzinie 15, 17 oraz 19. No i tutaj można zobaczyć przykładowe itemy, które mogą być w takim dropie. Oczywiście jeżeli chodzi o takie diamenty, to ich będzie o wiele więcej w dropie, nie tylko jeden. A to tak tylko pokazowo dałem ten diament. Tak samo emeraldy. Będzie można zdobyć fajne enchanty, totemy, złote jabłka, enchantowane złote jabłka. I będzie to inny sposób na zdobycie surowców. Przy okazji no ludzie będą walczyć między sobą, aby zdobyć taki zrzut. Trochę taki fortnite'owy zrzut, tylko w formie skrzyni. No i możemy przejść do ostatniego newsa.
który jest tutaj widoczny. To jest przywrócenie customowej mapy. Kiedyś już na serwerze ona była. Jest to pewna forma powrotu do starych czasów. Moim zdaniem klepa trochę ciekawiej wygląda na tej mapie, bo jest ona zdecydowanie inna niż ta podstawowa z Minecrafta. Ta mapa jest o wiele, wiele ciekawsza. No, mam nadzieję, że klepy będą się odbywały tak jak na starych edycjach serwera Gildie. No to tyle, jeżeli chodzi o newsy na serwerze BlackMC. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli nie macie, oraz możecie dać propozycje kolejnych nowości na serwer BlackMC w komentarzach lub na Discordzie. Link oczywiście jest jak zawsze w opisie. No to cześć i do następnego. Elo!